Cześć, witajcie, z tej strony TheElmoCraft, to jest już ósmy odcinek z Hero Zero. Więc mamy tak, 49 level, 5 punktów do rozdania i jakieś tam słabe itemki w ekwipunku. Wykonałem już część walk, ale to nieważne. I czemu jestem w innej drużynie? Otóż tamta drużyna, tylko muszę ją znaleźć. Gdzie ona kurwa jest? Boże, jak ona się nazywa? Tak. Otóż ta drużyna, którą wpakowałem tyle oponek, się rozpadła. Ale cóż. Zrobiliśmy misyjkę. I dobra, tak. Weźmiemy sobie kolejną i sobie pogadamy, więc strasznie mnie to wkurwia, że mam takie itemy pod jakąś zasraną, jakby to brzydko powiedzieć, siłę. Dobra, weźmiemy sobie nowy towar, bo dzisiaj dostaniemy i tak 5 oponek. O, jakiś tutaj dysk twardy, kurde. Kula do kręgli, o, bardzo fajny, podoba mi się. O wiele lepiej. Jeszcze jakaś maska krzywa tutaj, to nie. Czego ta maska zbiera, to nie, to nie, to nie. Więc jest o wiele lepiej. Więc teraz, tak. Dobra, niech ta misja się robi, a ja sobie pogadam. Ta drużyna, są tu moi koledzy, czyli jest 6-9 i kolega Sebik, czy kolega Sebik sobie poszedł. Nie wiem, bo ja nie jestem pewien. Nikt Sebik. Nie wiem, czy on tak ma. Tak, jest. No to czemu? Gdzie on jest? Boże. A, tu jest. Ladzik. Genius po prostu. Ten jeden atak sobie wykorzystamy, tylko na kogo? Jaka szansa? 22, ja biję 600. Więcej życia, powinienem wygrać. No, cóż. Tak, oczywiście na pewnie jest jakiś setny, to ja bym nie podejrzewał. Choć się dobry. O kurwa. Spisowe 300 oponek, no kurwa mać. Więc najlepszy 102 level, Toyota Team, no.
Jakby to powiedzieć, no kto by się spodziewał Jogura, więc tak, no teraz sobie pozdrowimy. Oczywiście część z was zrozumiała, że pozdrowienia trzeba wysłać w środę wieczorem albo w czwartek rano. No i Damian wysłał mi pozdrowienia, żebym go pozdrowił, to oczywiście pozdrawiam Domina 1, 2, 3, Mati SB, VB, też go pozdrawiam. Wczoraj mnie zaatakował, jakoś z nim wygrałem. Witaj, czy chcesz jeść? Ja chcę jeść w sumie. Czuk. Kurde, może słyszycie taki klimatyzator, wiatraszek, co jest z tyłu wieje, bo jest gorąco. No ale to nieważne. Mam nadzieję, że nie przeszkadzam. Ile nam zostało do misji? 9 minut, o Boże. No ale oczywiście i tak będę musiał zastopować i będziemy widzieć się za chwilę. Ale to nie teraz. Oczywiście Toyota Team ma już 100%. No, kurwa, patrząc na ich trofea i na to, kogo oni mają, to nie jest fajnie. Uwierzcie mi, że nie jest fajnie, bo oni teraz mają największy level, głupie oponkowe śmiecie i tyle. No tak. Cóż. Mi zostało 30 oponek. Dzisiaj dostanę i tak 5, bo wbijamy 50 level. Ile do niego mi zostało? 13 tysięcy. Postaram się to wbić w tym odcinku. A teraz posprzedajemy te gówno, co mamy. Dobrze, sell. Sell this shit. Sell this shit. No mogę ten pas. Dobrze. Nie wiem, czy wiecie, ale wczoraj dopiero wykonałem achievement, że trzeba wykonać jeden trening. Tak, ja taki hardcore. No więc teraz zastopuję i widzimy się za chwilę. Cześć. Dobrze, wróciliśmy już do naszego odcinka. Minęło tam sobie 8 minut. No dobra, zamknij ryj, nagrywam! A! Próbujemy go zabić. O kurwa, tak mało. No jak to widzicie, mamy gdzie jest Lucy, o co tu chodzi, co tu chcą zatuszować, przepraszam. Weźmiemy sobie teraz jakąś krótką albo długą misję i znowu będzie cięcie, bo zamierzam w tym odcinku nabić 50 level. Szanse.
Damage. Życie. MBG. Wszystko kurwa calculated. Sorki za to. Tak bywa. Czy ja chciałem... A, drużyna. Ale w honorze jaka jest najlepsza? Strażnicy cienia. Cienia, strażnicy cienia. Toyota Team by wszystkich pokonała, no ale nie wiem czemu ona... Nie wiem czemu Toyota nie atakuje. Może tam jakieś tam... Nie chcą się wyróżnić. Kwestia tylko... Muszę się tym wszystkim chwalić. Tak, średni poziom u nich to 80. Dobra. Ciekawie. Sekund, sekund, sekund. Dobra, widzimy się za 10 minut, za sekundę. I wtedy będziemy się widzieć i będzie fajnie. Dobra, to zaraz się ten. Okej, dobra, pauza. Dobra, wróciliśmy. Pan mi pod tą. Mamy jakieś wiadomości. Jakub, pozdrawiam cię oczywiście, masz niesamowite recenzje. Skonsumowane nice. Teraz jeszcze tylko 1000, więc bardzo dobrze, że wykonałem tego questa. I teraz jakiegoś szybkiego 8 minut, nadal za długo. O Boże, jakiś 4-minutowy quest walki, nie wiem, o, bardzo idealnie, bardzo idealnie. I oczywiście jeszcze mamy jeden atak, to czemu by nie? Nie. Dobra, dobra. Szans 16, życie, ile ma szans? 15, damage, to porówno prawie. Powinien wygrać. Skąd ja wiedziałem? No ale ledwo. Kurwa. Znaczy się... Kurczę. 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 Jak ja... Kurczę. Nie lubię tego gówna. Po prostu gówno. Jakby to powiedział Gigi Gimper.
O, kupuję. No. Great. No great po prostu, no. Dobrze, 2 minutki. Szczerze to mogłem to, ale nie chcę, żeby odcinek trwał 12 minut, bo 11 to jest nasze takie prawilne, nie? Chyba jak ja to napisałem? Final. Mikafaja, Mikołaja. Blablabla. Oczywiście wiele z was jest opuszczona. Czemu nie ma Fify? No oczywiście nie ma Fify, bo nie mam programu. Jej! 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 No. I tyle. Dobra, 2 minuty, za 2 minuty się widzimy. Cześć, do zobaczenia. Dobra, klepiemy tego! Malujący wąsy. No klep go. Dobra, sklepałeś. Nieźle. O je, 50, tak bardzo. Jeszcze pół i będzie setka. Znaczy się... No pół setki. Dobrze! Niesamowite okulary pana Jędrzeja. Więc w tym odcinku to by było na tyle. Wbiliśmy 50, czyli mój cel odcinkowy. Zdobyliśmy 5 oponek, więc żegnam się z wami. Cześć! Siemanko.